Serwus, witajcie fani dobrego piwa klasycznego z Bawarii. E, dzisiaj mam ostatni odcinek e, przeglądu helesów, które miałem, które mam, które wam przedstawiłem w takich paru odcinkach. Oczywiście kiedyś tam helesy też będę wam przedstawiał, ale na razie no, z względów technicznych e, będę wam browary przedstawiał. Mam dużo browarów do przedstawienia wam w następnych odcinkach, a dzisiaj to będzie taki właśnie zakończeniowy o helesach. Zostały mi takie pojedyncze helesy ciekawe. U nas raczej niedostępne, bo bardzo trudno dostępne w Polsce. Wszystko jest, wszystkie te cztery piwka dzisiejsze są z Górnej Bawarii, czyli najbardziej malowniczy region Bawarii, przy samych Alpach. Tych browarów tam jest dosyć dużo, ponad też setka całej tej Ober, Oberbayern. Pierwszy wam przedstawię tak dla jaj, no może nie dla jaj, ale dosyć popularne piwo w Bawarii. U nas niestety jest niedostępne. Browar jest bardzo duży, państwowy wręcz, to jest browar bawarski Hofbrauhaus. Bardzo znany browar z Monachium oczywiście. Jeden z większych browarów w ogóle na Bawarii. Oni tam mają wybicie no, wielkie. Wiadomo, to jest jeden z uczestników też Oktoberfestu w, w, w Bawarii. Bardzo znany browar. Nie zaliczam tego browaru do browarów takich no, typu koncerniaków, chociaż no, jest to dosyć duży browar, jak na Niemcy, ale według mnie nie jest to koncerniak, robią dobre piwa, raczej nie znam ich piw, żeby były jakieś ciulowate. I tam dużo tych piw nie robią, tam głównie te, ten Oktoberfest i Helles, ale Helles jest dosyć rzadki. Ja jeszcze Hellesa z Hofbrauhausu nie, nie piłem, no sam jestem ciekawy, jak on będzie smakował. Zobaczcie, dzisiaj każ-, każda butelka dzisiaj jest inna. Euro to jest jakiś zero trzy, to jest N R W, to jest jakaś taka też standardowa butelka niemiecka. Zobaczymy. Czyli ten, ten Helles tego Hofbrauhausu to jest taki jedno z popularniejszych y, Hellesów tam w ogóle na Bawarii, nie? Na Monachium. Na pewno w każdym sklepie w Trinkhalli jest ten, ten, ten Helles. U nas go niestety no, nie, nie ma, nie ma. To jest popularny jest browar.
No ktoś tam może do Polski też to sprowadzi. Czasami tam, no zobaczymy. No pierwsza, pierwszy zapach, jak się domyślacie, to co? To jest siarka. Bardzo fajne, fajna ta siareczka. Taka, taka, no w granicach przyzwoitości. Oni podają, że chmielili to Perle Magnum na goryczkę. I tu jest, ile oni tu podają? dziewiętnaście I W, dosyć tak, no, górna granica Hellesów. No i na aromat z, selek-, z Spaltem Selectem też dali trochę. jedenaście siedem, czyli taka, no, typowa, typowy helesik, Balinga. No, fajne piwko. To piwo chyba akurat jest w Polsce kupione, czy nie, no nie pamiętam już, ale być może być w Polsce. No to nie zmienia faktu, no, piwo jest rewelka. Kolor jest przepiękny, słomkowy, jasne złoto. No super jest kolor. No typowy Helles. Zobaczcie, duży browar wielkości gdzieś powiedzmy, no, polskiego średniego browaru. Chociaż to dla mnie jest duży browar, <laughs> średni browar. Tam wybicie ma naprawdę duże. No, piwko jest bardzo klasycznym Hellesem. No wzorcem. Znowu jest wzorzec, nie ma żadnej wady. Nie, nie ma, sto procent jest kle-, sto procent cech ma Hellesa. Drugie piwko sobie weźmiemy też, oczywiście to jest Górna Ba-, Górna Bawaria. Taki browar się nazywa e, Arschlecken. To jest takie piwo zrobione dla takiego, na cześć takiego komika bawarskiego, Seppa Bumangera. Tam nie wiem, jak może znacie ktoś. On sobie takie właśnie pod tą marką dla niego zrobiono, czyli lizanie dupy, no po niemiecku Arschlecken to jest lizanie dupy. No ale jako piwo to ma być to klasyczny, klasyczny Helles, nie? Nie spodziewam się, żeby to było coś, no, z życi te piwo, nie? Śmieszna butelka, fajna nazwa, taka niepolityczna. Co do po niektórych w Polsce by się to polityków ta nazwa byłaby adekwatna. <laughs> No, tu jest te siarki już mniej, ale niedużo. To jest takie granice, no, wyczuwalności. jedenaście i pół balinga, pięć alkoholu, no też kla-, klasyczne. Nie podałem chmieli, jakie są.
No ale to na pewno będą... Na, na goryczkę, pamiętajcie, nie daje się raczej szlachetnych chmieli, bo po co? A z niedługo są zbiory chmielu już, bo już będą na świeże, świeżo szyszkowe piwa dostępne. No u nas może tak z opóźnieniem, bo też starał się ściągać. Jest kilka browarów, które właśnie robi na świeżej szyszce, czy na świeżych zbiorach w ogóle. A tak to zawsze ten do, rok do tyłu są te, te zapasy chmielu. Nie? One się już potem kończą. Oni czasem je mieszają, jak już jest nowe zbiory, potem mieszają ze starymi, żeby trochę z tych starych zeszło też szybciej, nie? Ale to są takie różnice naprawdę w smaku, że byście tego nie wyczuli. No, kolorystycznie on jest y, podobny. To jeszcze sobie wlejemy. Na końcu sobie porównamy tak. To prawdopodobnie jest niefiltrowane. Tak mi się wydaje, bo jest lekko mętnawe. Dobra, trzeci to mamy browar z Bad Reichenhall. Też taki znany dosyć browar bawarski. Alpenstoff, czyli alpejski materiał inaczej. No. Te piwo mamy podane dwadzieścia dwa I B U, pięć alkoholu, dwanaście trzy, czyli to jest takie jedno z, jedno z gęstszych z tych piw, co dzisiaj mamy. No, tak jest na granicy właściwie Hellesa. Taki przykrót dwanaście trzy balinka, no. Fajna nazwa, szarotka, jak wiecie, szarotki są bardzo ładne. Taki symbol Alp. No może chyba w Tatrach też rośnie, nie wiem. Chyba tak, ale no, głównie w Alpach. Wojska alpejskie zawsze mają szarotkę, nie? Yy, na tym logu swoim. No zobaczcie, jest, no kolor jest ciemniejszy, czyli tak dwanaście trzy, no to jednak dał osoby zasyp. dwadzieścia dwa I B U, pięć alkoholu, czyli taki no, taki eksport hell, można powiedzieć. Przecież nie, oni nie podają to jako eksport hell, no ale coś takiego to będzie w tych granicach, czyli taki mocniejszy od tych. Siarka jest, nieduża. Chmielu tu nie podają. O, tu ta goryczka jest trochę większa. Chociaż to nie są duże różnice. Tu jest dwa, dziewiętnaście, to jest dwadzieścia dwa i bo te piwo takie jest jakby no bardziej imperialne, takie gęściejsze, takie podchodzi już takiego dobrego lagera.
No jest takie lekko, bardzo lekko kwaskowate. Ale to tak no, na granicy też wyczuwalności. Zobaczymy sobie tego czwartego. Też znany browar, oczywiście wszystko górna Bawar, Export Hell. Oni nie robią ten browar normalnego Hella, tylko nazywałem Export Hellem, nie? I też ma dwa, pięć trzy, to jest dwanaście osiem chyba, dwanaście pięć Balinga. Bardzo znany browar, Brau in Most. Czyli nad rzeką Most, taki dosyć stary browar też. Sam jestem ciekawy, jakie dzisiaj będziemy mieć te ostatnie Hellesy. No starałem wam, starałem się wam te Hellesy tak no dogłębnie przedstawić z różnych browarów, było ich kilka. Jak, jak widzicie, no usilnie się starałem yy, znaleźć jakieś wady w tych piwach, no ale kuźwa nie ma, no nie ma i chyba jeszcze długo nie będzie. Wszystkie ważą równo. No daje o sobie świadcz-, świadczyć i raz, że ta tradycja kilkaset lat i poziom szkolnictwa też yy, piwowarów w Bawarii, no mają najlepszą szkołę na świecie piwowarską, nie ma się co oszukiwać. Druga jest bardziej znana, znaczy mniej znana pod Berlinem, ale ta szkoła Weihenstephan, no to uczy ich faktycznie tak, że no albo to część przychodzi z, z ojca na, na syna, dużo też na pewno z tej, z tej szkoły, którą tam uczą już od pokoleń, setek lat właściwie ta szkoła tam chyba istnieje pod Monachium, dla piwowarów. Oni są bardzo te, z tego co tak ostatnio przeczytałem, bardzo są te browary w Bawarii w ogóle, w całych Niemczech chyba, ale w Bawarii to jakoś tak szczególnie chętni na praktykantów, nie? W ogóle na uczniów, na, na jakichś takich czeladników, którzy się uczą tego, tego całego fachu. Jak wiecie, za rok się tego nie nauczy. Ktoś twierdzi, że po roku warzenia, czy po dwóch, nawet na dużych garkach zna się na warzeniu piwa, no to życzę mu powodzenia, jak uważy jakieś tam z dupy piwa, no. To naprawdę trzeba lata, lata w tym siedzieć i, i, i może w niejednym browarze poważyć, żeby to naprawdę ta wiedza była na jakimś poziomie wyższym niż to jest tak u nas przyjęte. Dobry piwowar, no to jest skarb dla browaru. No też wiecie, te browary, no szczególnie kraftowe, to wszystko powstało praktycznie z domowego piwowarstwa. Ta wiedza tam jest paruletnia. No tam jeszcze trochę brakuje, nie, do tej, żeby ta wiedza była jakaś większa. No. Widać po stylach piw, które są polskie produkowane, nie, że to wszystko są w puszkach takie ipy, sripy, kwasy, które no, no pff, moja żona może też i takie piwo uwarzyć, nie? Jakąś I P napierdolić szesnaście chmieli, I żeby to było kuźwa jeszcze kolorowe najlepiej, z sokiem z dupy mango. No i wtedy heja, nie? I mamy kraftowe piwo. I no, nie, no, wiedza nam nie jest to duża potrzebna. Dobra, ale nie będziemy się wyżywać zaś na polskim piwowarstwie. Wróćmy do tych helesów. E, czyli jak wiecie, Hellesy to jest najpopularniejszy styl w ogóle w Bawarii. W całych Niemczech raczej nie, ale w Bawarii, w całej Bawarii. Oczywiście tam na północy jest troszkę inaczej, na południu też jest inaczej. Frankończycy mają też inne zwyczaje, na południu piją z masów, na północy Bawarii już tak nie piją z tych masów, raczej ze, ze normalnych szklanek. Tam są bardziej, bardziej tak wy, od, od, odznaczają od Bawarii Frankończycy. Mają też inną kulturę trochę. No, tak jak w każdym kraju są takie różnice regionalne, nie? Też mamy inne, inne mamy przecież w Katowicach kulturę, inną mamy tu niedaleko w Sosnowcu, czy tam w Raciborzu, czy, czy w Tarnowskich Górach jest ta kultura, no na Śląsku i, no, i Zagłębie też jest blisko nas. Niby to jest jeden kraj, ale widzicie też te różnice kulturowe są bardzo duże, nie? Porównajcie sobie kulturę, no, w Małopolsce, a na Śląsku, no. Całkiem niebo a ziemię, nie? A to niby jeden kraj jest. Tak samo jest w Niemczech, nie? Bawaria, Niemcy, Frankonia, Szwajcaria, tam frankońska, no to są <clears throat> krainy, Tyrol, tam niedaleko, które się bardzo tak, no, <clears throat> różnią między sobą. No ale nikt nie wojuje z tego powodu, nie strzela do siebie, nie? Że jeden jest Polakiem, drugi Ślązakiem, no to w tej chwili nie, nie strzelamy do siebie, nie? A kiedyś niestety sto lat temu Polacy strzelali do Ślązaków, no i vice versa, Ślązacy do Polaków strzelali. No ale to sto lat temu było. <clears throat> Dobra. Podsumując te helesy, ten Hofbrauhaus, państwowy browar, jeden z większych w Bawarii. Bardzo dobre piwo. Klasyczne, czyste takie, no na pewno filtrowane, pasteryzowane. No to jest piwo takie, no już popularne dosyć. No ale kolor jest przepiękny. Ja wam kiedyś pokazywałem właśnie, z nawet z małych browarów są takie krystale, fajne helesy. Smak jest tu taki najbardziej zbliżony do, do wzorca, nie? Tu już jest jakiś niefiltrowany, ten Ashlecken. Nawet bardziej takie słodowe, większy baling, tu jest, tu jest jedenaście siedem, no tu, tu jest niby jedenaście i pół, ale ja bym powiedział, to piwo jest takie bardziej złożone. No i goryczka jest dosyć duża. Na pewno jest większa niż tu. Tu jest dziewiętnaście, bo no to tu będzie więcej, dwadzieścia parę. Tu jest podane w tym Bierbrau Alpenstoffie jest podany dwadzieścia dwa i pół.
Jest takie bardziej owocowe niż ten, ten Arschlecken. <clears throat> No a ten Moos, <clears throat> no to jest taki najbardziej chyba, zobaczcie, po, jakiejś, po, po czasie piwa jak się naleje, no trochę postoi, inne aromaty się odzywają. Niż otworzycie butelkę i nalejecie, to po czasie się jednak inaczej te aromaty, ta góra, góra, ta powierzchnia górna w szklance szybciej się ogrzewa i te aromaty pod wpływem wyższej temperatury, no inaczej się uwalniają, nie? Inne są po prostu. No, taki słodowo. Wiadomo, nie ma się tu to tak <clears throat> wgryzać, jak to w whisky się niektórzy wgryzają. Tam wyszukują tych tysiące smaków, zapachów. Tu aż tego tyle nie ma, nie? To jest zwykły Helles, ale, ale są różnice takie w zapachu. Bardziej siarkowe, bardziej chlebowe takie. Ta siarka to może tak przesadzam z tą, ale to są... Do różnice na pewno są w chmielach też. Hellesy się mało chmieli na aromat, <clears throat> ale się chmieli. Więc te, te różnice tak porównawczo jednak są. Te wszystkie piwa są, widzicie, w tym, dokładnie w stylu, w widełkach, na bank. Ale się różnią te piwa, nie? I kolorem, i, i no, różnymi cechami drobnymi, ale dalej to jest wszystko no, w granicach, w granicach stylu, nie? Nie ma tu piwa, które by było niestylowe albo miało jakąś wadę. Ale różnice widać. Polecam wam te Hellesy. Ten Hofbrau zdaje się jest w Polsce dostępny, tak mi się coś przypomniało. Że on chyba jest w Polsce ten dostępny. To jest dosyć rzadki w Polsce, bo tak to czasami Paulaner jest jakiś tam, no, dostępny w Polsce chyba widziałem taką żółtą etykietę, no, z tych dużych browarów bawarskich, Erdinger chyba widziałem też Hele, kiedyś Hellesa w Polsce, tu nawet w markecie jakimś. <clears throat> No te piwa raczej nie dostaniecie w Polsce, dosyć rzadkie, no ale też super, nie? Wiecie, gdybym chciał, chciał wam wszystkie Hellesy przedstawić bawarskie, no to tak bez pięć lat by mi to zajęło. Tam jest sześćset browarów, no to każdy waży Hellesa. No już koło pięćdziesięciu, to może, no nie, koło dwudziestu wam prze-, przedstawiłem.
<clears throat> Czy tam więcej, już nie pamiętam tych helesów, no ale to jest taki przekrój, widać yy, z każdy, każda kraina Bawarii, jest ich siedem, pamiętacie? Yy, no warzy helesy. Tych helesów jest dużo, no nie, nie ma kogoś, yy, chyba nawet tam w Bawarii, kto by znał je wszystkie. Raczej w to nie wierzę, musiałby dziennie kilka helesów pić przez kilka lat. No może by to tam jakoś przetestowali, nie? Ale to nie o to chodzi, no. <clears throat> Hellesy to nie są piwa jakieś typu ris, że masz siedzieć na tym wieczór, zachwycać się, podniecać i tak dalej. To jest po prostu proste piwo do picia. Najprostsze, naj, naj, najlepsze piwo na co dzień, do codziennego picia. Nikt nie będzie przecież dziennie risami walił, bo przyjdzie z roboty i co, będzie risa walił, albo jakiś słód pastry, albo coś takiego, no I P z szesnastoma chmielami, no nie, bo ryj mu wykrzywi. Piwo ma być po prostu te najprostsze, no najpopularniejsze ma być najprostszym piwem, no. W Polsce to jest Eurolager bezsmakowy, a Bawarii no to jest Helles na przykład, nie? Takie piwo na co dzień. Tam no, w Bawarii raczej nikt nie pije Eurolagerów, no chyba że jakieś menele, nie? No to tam może za, nie wiem, pięćdziesiąt centów piją piwo, nie? Jakieś tam menele, no ale normalny Bawarczyk raczej, no, pije swoje piwa, nie? Pamiętajcie, że oni są bardzo do tradycji przy, przywiązani, czego u nas, znowu powtarzam, nie ma, nie? Bo u nas żadnej tradycji piwnej na razie nie ma, no może kiedyś będzie za sto lat, nie? Już mnie nie będzie na tym świecie, ale może wtedy jakaś będzie tradycja. Dobra, nie przedłużam wam już <clears throat> tego ględzenia. Pijcie Hellesy. <clears throat> To jest klasyka, starajcie się je kupować. Oczywiście z Bawarii, no bo nie, raczej Hellesów nigdzie indziej nie produkują, nie warzą, bardzo rzadko. Głównie na Bawarii. Jest to takie no, najfajniejsze piwo na co, do codziennego piwa, picia. W następnych odcinkach Wam będę przedstawiał browary, ale przymierzam się do stylu w ogóle. Tak wam już kiedyś tam mówiłem, że to może być, prawdopodobnie będzie bok. Zbieram boki, no i na nas-, następne odcinki, no tak gdzieś już przypuszczam po, pod koniec roku, wezmę się za boki, nie? Muszę ich najpierw nazbierać, no. Jak wiecie, tych boków, boki są dopiero dostępne na jesień w ogóle w sklep, w browarach. Oni je teraz warzą, już wcześniej nawet uwarzyli, no, na wiosnę uwarzyli, a muszą te pół roku leżakować boki, więc no, boki to tak dopiero na jesień wam dopiero przedstawię, nie? Tak, tak mi się wydaje, no. Chociaż mógłbym też y, Oktoberfesty, Marceny zrobić. No zobaczymy, nie? <clears throat> Jeżeli będę miał dostęp do, do Marcenów, do, do Oktoberfestów jakiś taki, no to może też się za to wezmę. Zobaczymy, jaki będę miał dostęp, nie? W następnych odcinkach na pewno wam przedstawię cztery browary.
Z Bawarii, tak w sensie przekrojowym, nie? Żebyście zobaczyli, no takich browarów jeszcze w Polsce na pewno nie ma. Ja je ściągnąłem chyba, z, tak, tak, wszystkie browary ściągałem ze sklepu z Bawarii. To wam będę przedstawiał po kolei, więc na, na, na teraz to te, te odcinki Hellesy, exporty, tam tego typu jasne piwa, no to już jest ostatni odcinek. Trzymajcie się do następnego, a może już niedługo będzie ten odcinek następny. Chciałbym wam, wam przedstawić jeszcze Skillmillera. Te mam cztery piwa Skillmillera, których wam nie przedstawiałem. Bardzo się na nie cieszę, takie piwa, no już <laughs> wyższa półka, nie? Nie tam jakiś Audi A jeden, tylko już taki no Mercedes, powiedzmy S-klasy nawet. To będą piwa. Dobra, to cześć, trzymajcie się, cheese, bis gleich, jak to mówią.